Ile razy zdarzyła Ci się sytuacja, w której próbując i nie mogąc znaleźć ważnego e-maila, musiałeś lub musiałaś prosić o przesłanie go jeszcze raz? Ile czasu spędzasz szperając po katalogach, myśląc, kurczę, gdzieś to tutaj było? Badania prowadzone przez firmę I D C i kontynuowane przez Ford Motor Company, A I I M czy Reutersa zmierzyły, że przeciętny pracownik wiedzy spędza piętnaście do trzydziestu pięciu procent swojego czasu wyszukując informacji. W badaniach tych zapytano również pracowników, jak często są w stanie znaleźć informacje potrzebne im do pracy. Odpowiedzi w większości, czyli osiemdziesięciu pięciu do stu procent przypadków, udzieliło jedynie dwadzieścia jeden procent ludzi. dwadzieścia jeden procent ludzi jest w stanie znaleźć potrzebne informacje w większości przypadków. A co z pozostałymi siedemdziesięcioma dziewięcioma procentami? Sukces wyszukiwarki firmy Google zbudowany był właśnie na tym prostym mechanizmie. Ludzie znacząco szybciej docierali do potrzebnej im informacji i z dużo większą skutecznością znajdowali dokładnie to, czego szukali, oszczędzając sobie mnóstwo czasu i jednocześnie frustracji. W tym module zajmiemy się jedną z najważniejszych umiejętności, która znacząco podnosi produktywność w pracy z e-mailami, efektywnym wyszukiwaniem. Pierwszy mechanizm każdego programu pocztowego, któremu musimy się przyjrzeć, to okienko wyszukiwania wiadomości. Niewielu ludzi wie, jak duża moc tkwi w większości programów i rozwiązań pocztowych. Nieumiejętne korzystanie z okienka wyszukiwania powoduje mnóstwo frustracji i całkowite zniechęcenie do jego używania, a tymczasem to, czego nam potrzeba, to parę prostych wskazówek. Wymaga to odrobiny wiedzy i paru prób, a umiejętność ta bardzo szybko przyswaja się przez ciągłe próbowanie i udoskonalanie wyników. Załóżmy, że chcę wyszukać wiadomość i pamiętam dwa słowa: szkolenie oraz dobre. Jakie wiadomości znajdę, gdy wpiszę w okienko dobre szkolenie lub szkolenie dobre? Czy wiadomości, które zawierają oba te słowa, co najmniej jedno z tych słów, czy całą frazę? Dla wielu ludzi losowość tego, co otrzymują jako rezultat wyszukiwania, jest potwornie zniechęcająca. Dobra wiadomość jest taka, że przyswajając sobie parę prostych zasad, będziemy mogli je stosować w programie Microsoft Outlook, w poczcie Gmail, a także w programie Mail na komputerach firmy Apple. A wszystkie używają bardzo zbliżonego mechanizmu. Wystarczy nauczyć się tego raz i będzie to pomocne w każdych warunkach przez bardzo długi czas. Zobaczmy, jak to robić efektywnie. Pierwszym ważnym zagadnieniem, którym omówimy, są operatory logiczne. Operatory logiczne pozwalają nam określić, w jaki sposób proces wyszukiwania ma zinterpretować wiele wyrazów, które wpisujemy jako wyszukiwane wyrażenie.
Są trzy najpopularniejsze operatory logiczne. And, czyli i, or, czyli lub oraz not, czyli nie. Aby odróżnić je od wyrazów, które chcemy wyszukiwać, zawsze piszemy je wielkimi literami. W przypadku większości wyszukiwarek domyślnym łącznikiem wielu wyrazów jest and, czyli i. Oznacza to, że wpisanie dobre szkolenie tak naprawdę tłumaczone jest przez program jako dobre and szkolenie czy dobre i szkolenie. A to oznacza, że wyszukane zostaną wiadomości, które zawierają słowo dobre i słowo szkolenie. Odpowiednie korzystanie z operatorów jest bardzo ważne, bo mówi programowi, jak ma zinterpretować wiele wyrazów pojawiających się w pasku wyszukiwania. Czy chodzi mi o dobre i szkolenie, czy o dobre lub szkolenie? W obu wypadkach znajdę całkowicie inną listę wiadomości. Jak w takim razie poprawnie wyszukać e-maile, w których jest słowo dobre oraz słowo szkolenie? Wystarczy wpisać dobre szkolenie lub dobre and szkolenie. Ważne, żeby operator logiczny and napisać wielkimi literami, inaczej zostanie on potraktowany jako kolejny wyraz do kolekcji, a nie operator. Jak widać, zapytanie dobre and szkolenie znalazło dokładnie te same wiadomości, co dobre szkolenie. Jeśli przypomnę sobie, że klient wspominał również o tym, że szkolenie jest dobre, a chodziło mu o wersję wideo, jak znaleźć wiadomość, która posiada wszystkie te trzy wyrazy? Jak się prawdopodobnie domyślasz, wystarczy wpisać szkolenie and dobre and wideo lub po prostu szkolenie dobre wideo. Jak widać, znalazłem sześć takich wiadomości. A jak znaleźć wiadomości, które miały w sobie słowo szkolenie lub słowo dobre lub słowo wideo? Szkolenie or dobre or wideo. Jak widać, takich wiadomości mam dwieście trzydzieści jeden. To, co jest ogromnie ważne, to to, że aby wiadomość e-mail została znaleziona, wyszukiwane frazy mogą znaleźć się w dowolnym polu wiadomości. W trakcie poszukiwań trzech słów szkolenie dobre i wideo przeszukane zostaną pola adresu nadawcy, adresu odbiorcy, temat wiadomości, jej treść, a nawet załączniki. Jeśli wiadomość posiada załącznik, który jest przykładowo dokumentem Word lub prezentacją w programie PowerPoint i jednocześnie na jednej ze stron lub slajdów zawiera wyrazy, o które nam chodzi, ta wiadomość też zostanie przez program odnaleziona. Jeśli taka jest nasza wola, program przeszuka również wszystkie podfoldery, jakie utworzyliśmy. Daje to niezwykłe możliwości, by szybko znaleźć dokładnie to, o co nam chodzi. Najprostsze operatory logiczne AND i OR już za nami. Pomogły mi znaleźć te wiadomości, o które mi chodziło. Znajdując dużo różnych wiadomości, mogę również zawęzić sobie pole wyszukiwania. Znajduję bardzo dużo e-maili, a między nimi są takie, które na pewno chcę wykluczyć z tej listy. Z pomocą przyjdzie nam operator logiczny NOT. Jak zatem wyszukać wiadomości, które zawierają słowa szkolenie oraz dobre, ale na pewno nie mają w sobie słowa wideo?
Wystarczy wpisać szkolenie and dobre not wideo. Jak znaleźć te, które zawierają słowo szkolenie, ale już nie dobre? Wystarczy wpisać szkolenie not dobre. Jeszcze raz chcę podkreślić, bo uczestnicy szkoleń często o tym zapominali, operatory zawsze muszą być pisane dużymi literami. Podsumujmy to, czego nauczyliśmy się do tej pory. Szukając potrzebnej nam wiadomości, z pomocą przychodzi okienko wyszukiwania, dostępne właściwie w każdym programie pocztowym. Zasady i wyrażenia, które tam wpisujemy, są w większości wspólne i niezależne od wykorzystywanego programu. Po wpisaniu frazy przeszukiwana będzie treść wiadomości, ale również wszelkie pola e-maila, takie jak nadawca, odbiorca, temat wiadomości, a także załączniki. Mamy trzy podstawowe operatory logiczne: and, or i not, które muszą być pisane wielkimi literami. Operatory te pomagają nam uzyskać pożądane rezultaty, mówiąc, w jaki sposób należy potraktować wiele wyrazów lub wyrażeń, które wpisujemy w okno wyszukiwania. Operatorem domyślnym jest and. Fraza jeden and fraza dwa wyszuka nam wiadomości, które zawierają frazę jeden i frazę dwa. Muszą być obecne obie. Chcąc wyszukać wiadomości, które zawierają jedną lub drugą frazę, musimy użyć operatora or. Fraza jeden or fraza dwa wyszuka nam wiadomości, które zawierają frazę jeden lub frazę dwa. Wystarczy nam jedna z tych dwóch. Jeśli chcemy wykluczyć jakąś frazę z listy wyników, z pomocą przychodzi nam operator not. Fraza jeden not fraza dwa wyszuka nam wiadomości, które zawierają frazę jeden, ale nie zawierają frazy dwa. Mając takie solidne podstawy, możemy przejść do dalszych zasad, które dotyczą wyrażeń pomocnych w wyszukiwaniu.